Liczne zapytania, jaką herbatę trzeba albo warto pić na Zanzibarze, to powiem Wam, że ja tutaj piję piwo Kilimanjaro i herbatka też jest Kilimanjaro. Oczywiście ja lubię taką afrykańską też, co prawda nie wiem, jakie są składniki, później Wam pokażę, bo to Martin pewnie będzie sobie parzył w domu. Oczywiście tą herbatę chyba można u nas kupić, chociaż jak widzicie jest z Tanzanii. Widać tutaj. Ale chyba u nas taką można kupić gdzieś w dobrym sklepie typu Epi czy coś. Do tego brown sugar jest ok. A jeśli chodzi o restauracje hotelowe, bo tutaj akurat jestem w hotelowej restauracji, to problem jest tego rodzaju, że ptactwo, dzisiaj akurat nie, bo jest odpływ na oceanie. Nie wiem, czy mi się uda to pokazać. W każdym razie możecie uwierzyć, że jest odpływ akurat. I w związku z tym ptactwo poleciało, bo tam zawsze można coś znaleźć. Natomiast tutaj zawsze z rana się dzieją dantejskie sceny, bo ptaki przylatują, siadają tutaj i właśnie wszystko zabierają, jak się pójdzie do kuchni, żeby coś sobie nałożyć. Szczególnie pieczywo, masło i takie tam sery, nie sery, wędlinę, to od razu w dziób i odlatują. A ja po prostu uważam, że za sprawą chyba namowy i oglądania vlogów Roberta Gryna, myślę, że warto po prostu wyjechać na dłużej niż na tydzień, dwa, powiedzmy miesiąc, dwa być na Zanzibarze i wtedy człowiek odetchnie. Szczególnie jeśli to ma miejsce zimą. U nas zimą jest, tak jak dzisiaj, jest prawdopodobnie minus kilka do kilkunastu stopni, a tutaj jest plus 30. Niewielka różnica, więc po co się męczyć, po co kupować futra, jak tutaj można naprawdę wspaniale sobie pofunkcjonować. Pozdrowienia i serdeczności, zaraz zrobię jeszcze inne wejście. To dzisiaj taka herbatka przed śniadaniem, co i jak na Zanzibarze. Siema.